Z tej strony Michał jest ze mną.
Antek.
Tak, i on się nazywa UEIS. Nie wiem dlaczego, bo gra na telefonie mamy.
No właśnie.
Okej, ona bawi się z nimi, patrz, pokonałem ją. Pyk, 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 nawalą.
No bo tak by się dzieje, on ma lagi jakieś.
Okej, tutaj jest jakiś
Ja mam lagi.
jakiś bla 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 tutaj jest. Ty, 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 ty.
Aha.
On cię zabił słabiak. Kurde! Ja prawie użyłem ulta i skoczyłem. Ja zabił mnie. Plus dwa pucharki. O, fajnie ukończyłem misję. 250. I pyk, mam. Mam wszystkie? Mam. A co dostałem w ogóle? Coś fajnego? 50. No do Edgara oczywiście, bo to jest mój najlepszy.
Jakby był mi mega box, na przykład jakby był.
Masz megaboxa?
Nie mam.
Okej, zostawiajcie pod tym odcinkiem 100 łapek w górę albo 1000. Ile, Antek, chcesz?
No, 10 tysięcy.
Nie, to za dużo dla widzów, ja mam za mało widzów.
To 19, 100 tysięcy, dobra.
No, 100. Nie no, 100 tysięcy, bo mi chodziło o 100 tylko.
Aha, 100.
Albo 150.
To 100 tysięcy.
150 łapek w górę pod tym odcinkiem. Dobra, lecimy. Lecimy, spoko. Okej, tutaj jest. Dobra, lecimy na skrzynkę. Tutaj jest skrzynka. Antek, ty leć na następną. Dobra, to jak ty lecisz na tą, to ja lecę na... Tutaj jest gdzieś... O, dobra. Bum, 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 bum. What? Jak? To był hak! Jak on miał już ulta? To jest niemożliwe. Zagraj ponownie.
Aha. <laughs> No bo mogłeś ten...
Lecimy, lecimy. Ty leć na tamtą. A dobra, na tamtą lecę, bo jestem szybszy.
To jak będę mieć swój telefon i mam drugie konto.
Antek. Okej. Okej, lecimy. O, tutaj uważaj.
No, dobra, to elo poko.
A dobra, zjadłeś soczek wybiłeś. Ja nawalam tego. Skok i na prima.
Dobra, łatwiej na elo.
Łatwizna, elo, boom, na... On użył ulta, a ja go zabiłem.
Dobra, to mam tak.
Mi się ładuje ult powoli, ja nawet nikogo nie biję, ja się sam ładuję, robię skok.
Dobra.
I 12 gemuków.
Okej, na pierwszym. Zagraj ponownie.
Kurde.
Antek.
Coś, gdzieś, coś,
O, jakaś fajna.
nie. Kurde.
Czekaj, to będzie na 27. O, ja będę miał zaraz dużą skrzynkę. Ty zbierasz na szóstkę dopiero.
No.
Ej, patrz, jakbym miał już ten level odblokowany, to ja bym mógł do pułkownika Rus.
A ty masz tego nura.
Jakiego nula?
Tego nura brał.
Go?
Tego nura brał, tego.
Przecież to jest nul brawl. No przecież jak mam, ja nie mam 10 pucharków, więc jak mam Stu mieć?
Ale.
Czemu ci telefon, czemu ty idziesz? Czemu ty idziesz? What?
Co się dzieje?
Ty minkę wysłałeś! Zaraz się przestaniesz ruszać. Nie, zabiją cię. No, zabili cię.
No bo coś mi się stało.
No bo ty zamiast grać gadałeś ze mną. No Antek!
No dobra, sorry, już nie będę, już nie będę.
Ty dajesz co chwilę to wyjść. Bo za to się wbija misję, wiesz, Antek? To się w misję wbija.
Mhm.
Udaje się zagrać ponownie. Okej, ja lecę dalej. Lecimy tutaj teraz. Tak, mam Null Brawla ze Stu. Czekaj. Przecież z rozum to ty sobie na pewno nie poradzisz. Antek! Uciekaj, a nie się jeszcze z nim nawalasz. No.
No co, no ale no co ja mam robić?
No Antek, bo ty się z nim nawalasz!
Nie, nie nawalam, tylko ja uciekam.
Oj, ukończyłem. No, Antek. Się zaraz na ciebie wkurzę po prostu. O, 250 dostałem tych. Jak teraz dasz ten, to ja już nie gram.
Dobra.
Czy zaraz się chmura pojawi? Wow, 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 działa! Bo zabijesz go.
No lagi.
O matko.
Zabiję, ma 4. Jakbym ja bym tutaj był już, no to dobra, ja lecę, robię. O, patrz, patrz, co ja robię. Patrz, pa, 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 pa. Patrz, patrz, zabiliśmy go. A ja miałem tak mało HP.
Ja mam.
I nagle skok, puch. Teraz tak szybko biegnę. Na. Co tu się dzieje? Nawalam wszystkich. Ja wszystkich zabijam w ogóle. What? Ja już wszystkich pozabijałem. What? Tam jest ten ziomal. Pyk, bium, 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 bium. Zabity. Ta też zaraz będzie zabita. Albo i nie, albo i tak. No. A Edgarem jestem bardzo dobry. Edgara lubię bardzo.
Nie,
Zagraj ponownie!
nie chce mi się już grać.
Zagraj ponownie, daj. Ho. Okej, lecimy. I właśnie na tej rundzie kończymy odcinek. Pa! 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 Kończymy ten odcinek. Nara. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał.